Ale będziesz miał przejebane, jak to zobaczysz.
Co, przeżyję?
<laughs> Nie.
<laughs> Nie. No ty chyba gorzej się czujesz, bo jakieś odgłosy dzikie.
Nie wiem.
Ty, weź brzozę.
No.
A co to jasno się zrobiło tak? A, bo piec się jara, ty.
No nie wiem.
W piecu najarałem.
No weź spierdalaj ode mnie.
Śmierdzisz.
Dobra, na czym to ja... A, tak, to... Dobra, nie ma problemu.
Kurde, ryż mi się zaraz pali, ty. Gotuję go, gotuję. Czekaj.
Zaraz do ciebie przyjadę.
Aha.
Może.
Czekaj. O, już mam 4 tego. No tego gówna mam, no. No pochodni, znaczy węgla. Boże. O.
Masz. Twój cel do zniszczenia.
<laughs> Zaraz. Co to za gówno? Sobie żarty stroisz? No to są jakieś...
Kurwa, tak jakbym... Wiesz, tak jak... Ale mi się tak wydaje, jakbym go znał, znajomo tak.
No, to mordę to... No też skądś kojarzę.
Ile ma on wzrostu, kurwa.
Skądś to... Ile on ma? 80? Twojego?
Nie, czekaj.
Twojego wzrostu.
Jeżeli on w Wasilkowie...
Dobra, no.
Jeżeli on mieszka w Wasilkowie, to go znam.
To go poznaj.
Nie, nie znam go.
Ty chcesz... Czekaj. To gdzie my tu ten...
Ale znam kogoś, kto go zna.
Na 100% go zna?
Znaczy ma go w znajomych. I to real.
A. To ciekawe.
No.
O, co jest? Ty. O, ja pierniczę, ty. Wykopałem żelazo i gdzieś wcięło. I nie mam żelaza, ale wykopałem. A, z kamienia. Z kamienia, dobra, to ja rozumiem. Ty. Z kamienia. Czekaj, czekaj, ale my kamienia nie mamy. Ty, ziuta, to ty to buduj ten. Muździn, chodź tu. Muździn. Muździn, chodź do mnie.
Spierdala. Co czego, kurwa?
Muździn. Masz z kamienia?
No właśnie idę po niego. Ja tam robię kopalnię.
Widzisz? Gdzie robimy alfa? Pod wodą? Gdzie alfa robimy? Na wzgórzu czy na tym, pod wodą, co?
Tutaj, gdzie jest najgłębiej.
Ale czekaj, to może lepiej ten, zbudujmy taki.
O, ośmiorniczki. A wiesz, że one nie atakują?
Wiem, bo to są te neutralne stworzenia. Dobra, to co, mówisz, że co, pod wodą chcemy się bawić, tak?
Tu, gdzie ja jestem. Tu, patrz, tutaj.
Ale ty, za mało materiałów, gościu.
Ale czego ty ci trzeba?
Dużo kamieni przede wszystkim. Gdzieś około ze 100 albo 120 kamieni, wtedy ci zrobię początkujące.
To zaraz idę ko...
Szkło się potem zrobi, nie? Się wytopi się.
Dobra, niech tu jedna pochodnia, bo ja zawsze, ja wszystkiego mało mam, nawet węgla zasranego nie znalazłem. Już nie mówiąc to, że nie mam praktycznie z kamienia tego gówna, ale jednego se zrobię. O. Kurwa, wczoraj kebaba jadłem, ja pierdolę. Myślałem, że mi żołądek rozsadzi.
Też bym se zjadł.
Szkoda, dzwoniłem do ciebie, kurwa.
Nie dzwoniłeś!
Z Afryką <laughs> kebab.
Ni chuja nic nie dzwoniłeś do mnie.
Jak nie dzwoniłem? Jakiś połącz...
No to chyba albo ci się wydawało, że dzwonisz, albo nie wiem, bo u mnie nic nie ma.
Nie stary, mi się nigdy nie wydaje. No to nie wiem, to telefon zmień lepiej. O!
Albo ty zmień.
Bambus! Gdzie ty jesteś, ty? O kurwa, węgiel.
<laughs>
Gdzie jesteś? Muździn. Gdzie jesteś?
Kopię sobie.
Ale...
Tutaj, dał nie za tobą.
<laughs> Zaczynam downa kilofem.
O, no dawaj! Ja mówię do tego downa, co tam widzę na ekranie.
Kilofa w zęby.
O.
Jakiego downa?
Downie, obróć się. O tam, z pikseli down taki, kurwa, chodzi.
Ja?
O, przed tobą jestem.
Jak się nazywa? Ja?
Bladebeliiar ma podpisane. No za tobą, obróć się, kurwa. O, stój.
O. Czy pojebany jesteś?
No widzisz mnie?
Jesteś pojebany. Dobra, ty, to ty kamienia zbierasz. A przy okazji tam tym. O, kurwa, bambus obok ciebie, idioto, weź bambusa też, jakbyś wracał. Widzisz?
No spierdal.
Zbierz go, bo się przyda bambus.
No dobra, ja się nie wracam.
Kurwa, bo ci motykę w dupę wsadzę.
Dobra, zobaczymy.
<clears throat> Ty, coś tu piszczy, kurwa. Ale zajebista mapa, nie?
No.
Taka. Sweet! Jak to mówi Tobiasz.
Jaka?
Sweet. <laughs>
Kurwa no.
Ja nie wiem.
O, czuję jakąś jaskinię tutaj.
Patrz, kurwa, chcesz zobaczyć, jak się, kurwa, robi podwodne miasto? Nie, to spierdalaj.
Nie.
Spierdalaj, kurwa. Kurwa.
No, to biegaj, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Muszę pomyśleć, kurwa. Czekaj, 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 bo tu ciemno jest, kurwa. Chusteczka mi się wplątała w myszkę.
<laughs>
Bo ja od ciebie zajobstwo wziąłem, nie? Czystość, kurwa, to pierwsza klasa. No kurwa, nic nie widzę, do chuja wafla. Czekaj, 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 czekaj.
A potem taka myszka zajebiście czysta jest.
No. Jak...
O, kurwa, gdzieś się dokopałem.
O, o, o. Kurwa, mało surowców mam. Masz ty ziemię, ty? Chuja ty tam masz. Czekaj, czekaj, muszę pomyśleć, bo ja już budowałem to kiedyś, ale... Zapomniałem, jak to się już robi. Ale zaraz ci przypomnę, kurwa. Czekaj, to było chyba...
Czego ci trzeba tam? O.
Kamienie w chuj.
Kurwa, kto zajebał bambusa?
Jakiś chuj. Dziki. Z puszczy. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, jak ja to robiłem?
Boże. A!
Wodę musisz zabrać.
Ja już wiem, jak ja to robiłem, ty, kurwa. Ziuta. Wiesz, jak ja to robiłem?
Nie.
Zaraz ci pokażę. A, masz kamienie dużo?
50.
To jeszcze idź zbierać, wypierdalaj. I drewna mi przyniesie 100. Drewna ze 100 i tego kamienia ze 100 i może nawet więcej.
Czekaj. Wziąłeś?
I wróć. Patrz, ja tu ustawiam, zobacz, punkt orientacyjny. Żebyś wiedział, tu będzie nasza alfa, ty. Tu będzie wejście, ja potem jakoś zrobię, nie? Patrz, widzisz to pochodnie? Ty! Ty, Nurek!
Mhm.
Szambo Nurek, widzisz?
No.
No.
No widzę.
No, Bóg z tobą, kurwa. A ty wierzysz w Boga?
Nie. O, węgiel! Kurwa, a ty nie zebrałeś.
W sumie nie dziwię się tobie. Dobra, nurkujemy, kurwa. Tylko ja nic nie widzę. Jestem w dupie.
Podobno ty też nie wierzysz.
Podobno, to wiesz, kurwa.
Podobno ktoś ma downa.
Podobno jest ciemno jak w dupie u muździna.
O, to też.
Łopata by się przydała. Ja jak mądry zawsze łopaty nigdy nie mam przy sobie. Ja pierdolę, jak ja się wjebałem. Nawet łopaty nie mam, kurwa. Jestem przygotowany jak ten.
Ja też.
Takie to są początki gry, kurwa. Pierdolisz się jak mała dziewczynka.
O, węgiel!
Ej, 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 posrałsa.
<laughs>
Kurwa.
Kurwa, rozjebę tą wieżę, bo mnie denerwuje trochę.
Nie rzucaj mięsem, bo to nie wypada.
Kurwa mać!
Nie rzucaj mięsem, jesteś kurwa w kulturalnym domu. Nie rzucaj mięsem, proszę cię.
Kurwa, nie da się rozjebać.
Proszę cię, nie rzucaj mięsem. Słyszysz? Nie będziesz rzucał mięsem? O kurwa, gdzie ja jestem?
Ściana się odnawia, kurwa mać.
O kurwa. What the fucking... What the fucking yo, I, a. O zajebiście, kurwa.
Kurwa.
Dobra, to będzie moja baza. Wyruchają cię murzyny w dupę.
Spierdolę, kurwa, pierdolę to.
<laughs> Cicho. Co pierdolisz? Nie pierdol, bo ci kurwa murzyńska muździny się powiększą.
Dupa, dupa, kurwa.
Dupa. Dobra, to czy...
Minecraft mi się zawiesił.
No to kurwa wirusów masz w chuj. To się dziwisz.
Nie, nie. Tylko asasyna mam włączonego.
No to wyłącz asasina do chuja.
Czekaj, to muszę pograć trochę.
To czekaj, to za 5 minut, ja ryż wpierdolę, czy za 10. Ty tam zrób tego i się spotkamy, dobra?
No. No.
Tak?
No, to się rozłączaj, bo ja nie mam jak.